Cześć, witam Was w to piękne letnie popołudnie. Dzisiaj pokażę Wam taki szybki haul zakupowy z Rossmanna i z Action. Zapraszam do oglądania. Pierwszymi rzeczami są podpaski. Ja je kupiłam w promocji. To są podpaski Facel. One są z Rossmanna i jest to firma cruelty free. Podobnie jak chyba wszystkie marki rossmannowskie są właśnie cruelty free, co mnie bardzo cieszy. Również w promocji taki płyn micelarny aloesowy Eveline. On kosztował jedenaście czterdzieści dziewięć za pięćset mililitrów. Bardzo ładnie pachnie. Podoba mi się zapach, taki delikatny. Właśnie czuć jakby ten aloes. Kolejnymi takimi większymi rzeczami tutaj są dwa mydełka Isana Milk and Honey i tutaj mam jeszcze Breezy Ocean. I powiem szczerze, że nie bardzo pachnie oceanem to mydełko. A ma taki świeży zapach, przyjemny, ale jednak czuć, że to jest zapach bardziej mydlany, aniżeli morski, bo morze pachnie solą. Natomiast tutaj bardzo mocno, mocno czuć miód. Nie czuć jakoś bardzo tego mleka, tylko właśnie mocno czuć miód. Bardzo słodki zapach. Jeśli ktoś kojarzy mydełko z Oriflame, gdzie zapach jest delikatniejszy i bardziej chyba czuć takie mleko słodzone miodem, to tutaj czuć taki czysty właśnie, mocno słodki miód. I tutaj ostatnimi już rzeczami z Rossmanna są maseczki. Tutaj wzięłam sobie maskę z Ziai z kwasem hialuronowym z płatki, to są płatki róży. Ma, aha. Mm. Masło różane, ekstrakt z płatków róży, kwas hialuronowy. Moja skóra bardzo potrzebuje kwasu hialuronowego, bo szybko się przesusza, także lubię. Tutaj kolejna maseczka z kwasem hialuronowym to jest Eveline Cosmetics i to jest trzy w jednym. Ma głęboko nawilżać, regenerować i zapobiegać utracie wody. Cóż, ja jestem bez przerwy ostatnio odwodniona. W sensie moja skóra. Także, no zobaczymy, może mi coś pomoże. Kolejna maseczka, również do skóry odwodnionej, ale to, ale to nie było celowo. Po prostu wzięłam ją ze względu na to, że było napisane nawilżające z kwasem hialuronowym. Na tą odwodnioną skórę nawet nie zwróciłam uwagi. Jest to Isana. I ona ma ekstrakt, nie wiem z czego, ale myślałam, że jest wegańska, a tu nie ma znaczku wegańskiego, przynajmniej nie widzę. I kolejna maseczka, już ostatnia, też jest z Isany. I ona jest peel off z węglem aktywnym i już jest wegańska. Co mnie cieszy.
Przechodzimy do rzeczy z Action i tutaj na pierwszy ogień idą takie pisaki akwarelowe. Ich jeszcze nie otwieram, bo będę nagrywać test przyborów z Action. Także podlinkuję Wam po prostu w karcie albo w przypiętym um, komentarzu link do mojego drugiego kanału artystycznego, gdzie właśnie będzie test tych produktów. Znaczy tych i pisaków i jeszcze wielu innych rzeczy. Kolejną rzeczą jest taki śliczny piórnik. Była wersja złota i biała, jest też wersja różowa. Natomiast ja wybrałam właśnie srebrną. To nie jest biała, to jest srebrna. Pięk, pięknie się mieni. I tutaj mam jeszcze dwie ostatnie rzeczy, bardziej do bullet journalu, czy też notesiku. To są takie klamerki. Właśnie ja wybrałam odcień złoty, złoto-srebrny i nie mam pojęcia, jak to rozpiąć w tej chwili. No cóż, jak człowiek nie pomyśli, to potem ma problem. Mhm. Tutaj jest taka zaczepka na, na tą metkę, więc ją trzeba sobie po prostu zdjąć i to się powinno otwierać, ale widzicie, to są takie... Mm, tutaj jest trochę srebrnych, tu jest troszkę złotych. Taki miks. Ja wiem, że pod to światło może tego nie być widać, no ale trudno, nic z tym światłem nie zrobię, bo dzisiaj jest słoneczko. I tutaj jeszcze ostatnią rzeczą są takie washi tape. To są właśnie tasiemki, których ja bardzo często używam do bullet journalu. One się bardzo pięknie świecą, mienią, widzicie? Także super, uwielbiam takie holograficzne rzeczy. I jeszcze tak poza, poza sztuką i kosmetykami kupiłam sobie słuchawki. Całkiem niezłe. Kochani, w tym filmiku to wszystko. Jeśli Wam się podobało, oczywiście zostawiacie łapki w górę. Piszcie w komentarzach, który produkt Wam się sprawdził lub czy używacie właśnie takich produktów z Action. Ja się postaram pilnować, bo YouTube wyłącza komentarze, nie wiem dlaczego, ale postaram się pilnować, żeby one były jakby cały czas otwarte. I do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa!